Tajemnica diamentowej jaskini. Część czwarta.
Stałem przed obsydianowymi drzwiami, które wyglądały, jakby prowadziły do innego świata. Były chłodne, gładkie i zamknięte. Próbowałem je otworzyć, ale ani drgnęły. Wtedy, z tyłu, znów usłyszałem te kroki. Odwróciłem się błyskawicznie, trzymając kilof, ale zamiast potwora zobaczyłem Endermana. Stał kilka metrów ode mnie, nieruchomy, z fioletowymi oczami świecącymi w mroku. Nie wiedziałem, czy zaatakuje, więc powoli cofnąłem się o krok. Ale on nie ruszył się ani o centymetr. Zamiast tego położył coś na ziemi, zieloną, połyskującą perłę. I zanim zdążyłem coś powiedzieć, zniknął. Zostałem sam. A ta perła leżała tuż przede mną, jakby czekała, żebym jej użył.
Subskrybuj, aby się dowiedzieć, co stanie się dalej.